Cześć, zapraszam Was dzisiaj na bardzo aromatyczną, pomarańczowo-czekoladową tartę. Tarta pomarańczowa będzie się opierała na takim spodzie, który był już wykorzystywany do mazurka wielkanocnego. W związku z czym jakby całe wykonanie jest identyczne. Natomiast składniki są troszeczkę pomniejszone, ponieważ ja mam formę teraz aktualnie o średnicy 24 cm. Jeżeli macie większą, to po prostu sobie weźcie ilości z mazurka, to będzie identyczna jakby sprawa. A ja teraz podam po prostu te zmniejszone. Więc tak, 130 g mąki pszennej typ 405, szczypta soli, 65 g masła, 40 g cukru pudru, 20 g mąki migdałowej i uwaga, tutaj jest 25 g jajka. Trzeba to jajko rozbić, tak wymieszać, żeby się białko z żółtkiem wymieszało, następnie odważyć 25 g. Resztę można zużyć na przykład do jajecznicy lub do innych jakichś takich omletów. No, natomiast jest to bardzo ważne, żeby nie dostarczyć zbyt dużej ilości wody do ciasta, więc trzeba to po prostu zrobić w ten sposób, żeby nam wyszło tutaj tak idealnie. Dobra, tak jak wcześniej, wszystkie suche składniki najpierw tutaj przekładam sobie na stolnicę. Jeszcze też szczypta soli i masło i krajam. Dobrze, teraz ciasto wkładam do zamrażarki, tak żeby sobie całkowicie zamarzło i za około pół godziny będziemy je wypiekać. Do tarty pomarańczowej będziemy potrzebować tak naprawdę tym smakiem pomarańczowym będzie konfitura pomarańczowa, która jest taka niezwykle aromatyczna i orzeźwiająca. Do tego będziemy potrzebować dwóch pomarańczy. Ja je wcześniej sparzyłam we wrzątku, żeby po prostu tam się doczyściły, tak, i się wszystkie tłuste rzeczy na pomarańczy rozpuściły. 120 g drobnego cukru, osobno 10 g drobnego cukru i 3 g pektyny oraz jedna cytryna. I tak, będziemy potrzebować tak naprawdę skórki z tych pomarańczy, ponieważ w skórce pomarańczowej jest bardzo dużo aromatu, w związku z czym pozbywając się jej byśmy bardzo dużo stracili. Więc ja teraz zetrę tyle, na ile jest to możliwe. Cytrynę tylko przekrajam na pół <clears throat> i wycisnę z niej sok. Ja to sobie zrobię w wyciskarce.
Okay. I doleję sobie to tutaj do skórki, bo to będzie wszystko w jednym czasie podgrzewane. 10 gramów cukru jest po to, żeby wymieszać je z pektyną. W związku z czym przesypuję pektynę do cukru i mieszam to. Chodzi o to, że jak dodam do naszego miąższu pomarańczowego pektynę, to żeby nie zrobiły się takie kluski, takie gluty. Po prostu chodzi o to, żeby się równomiernie tutaj rozprowadzała ta pektyna w naszym żelu. Więc to sobie odstawiam. I teraz będę filetować pomarańcze. Chodzi o to, żeby się pozbyć całości części tych białych, tak? Czyli nie chcemy mieć skórki i nie chcemy mieć tych takich przedziałek, jakby tych wszystkich błon, tak? Dobra. I robię tak, że obieram sobie, ale tak, żeby to było, żeby tutaj przeciąć tą warstwę, żeby tak jakby zrobić to nie tak jak zawsze to robimy wtedy, kiedy jemy pomarańcze, tylko tak, żeby pozbyć się tutaj też tej warstwy wierzchniej. Tak będzie najprościej. Tutaj dość dużo tej pomarańczy się pozbywamy niestety, ale no chodzi o to nam, żeby ta konfitura była naprawdę taka atrakcyjna w smaku, żeby nie miała zbędnych cząstek. Ok, w miarę jest tutaj wszystko pousuwane. I teraz tak, nacinam wzdłuż tej białej części tutaj. Ja sobie pójdę w prawą stronę i wykrawam do środka, tak? I teraz przecinam z drugiej strony, także wyciąć dokładnie sam tylko jeden miąższ, nic poza tym. Tak, i hop. I mamy taki, czasami jest to nazywane polędwicą z pomarańczy, gdzieś się spotkałam z takim określeniem. Myślę, że ma to jakiś sens <laughs> nawet. Okej, i to już była ostatnia cząstka. Dobra, i zabieram się za drugą pomarańczę. Dobrze, zaczynamy robić konfiturę. Ja przelewam skórkę pomarańczy i sok z cytryny do moich wyfiletowanych pomarańczy. I zaczynamy podgrzewać. Cały proces będzie chwilkę trwał. Tutaj trzeba się trochę uzbroić w cierpliwość i dobrze jest przygotować sobie wcześniej termometr. Termometr przyda się do tego, żeby po prostu mieć dokładny moment, kiedy odparowuje większość wody, która tutaj się znajduje, tak w dużym skrócie. Później to będą dokładnie 104 stopnie. Zobaczymy, że przy 102 stopniach temperatura nam się zatrzyma i ten proces bardzo się spowolni. A później będziemy sobie już czekać, aż osiągnie się 104. Dodaję cukier ten z pektyną pomieszany. I tutaj trzeba bardzo dokładnie wymieszać, żeby nam nie powstały żadne grudki.
Dobra, myślę, że tu już wszystko jest wymieszane. Cały czas mamy taką średnią moc grzania ustawioną, to taka dodatkowa informacja. I dodajemy te 120 gramów cukru. I mieszamy. Prawdopodobnie cukier już się rozpuścił, więc nie ma takiego zagrożenia, że gdzieś się miejscowo przypali. Więc teraz wkładam termometr i już zaczynam bezpośrednio mierzyć tę temperaturę, jaka to jest tutaj osiągnięta. W międzyczasie, jak się tutaj zacznie nam gotować cały roztwór, te pomarańcze zaczną się rozpadać. Zresztą to już widać, że one się zaczęły rozpadać i powstanie taka jednolita tutaj masa. Aktualnie mam 76 stopni 7. To tutaj na wstępie się będzie bardzo fajnie podnosiło, później się zatrzyma, woda będzie nam intensywnie odparowywała, żeby powstał taki gęsta konfitura. Cały proces może potrwać około tak 25 minut nawet. Jak widzimy, mamy temperaturę 104 stopnie, którą udało się w końcu osiągnąć. Teraz wyłączamy konfiturę i odstawiamy ją, żeby tak trochę przestygnęła. Jak tylko się gdzieś tam ustabilizuje, to będziemy ją wylewać na nasz spód. Będzie to pierwsza warstwa. Ciasto na tartę jest już schłodzone. Ja teraz ponabijam w miejscach kilku. Oczywiście można to zrobić przed schłodzeniem, ale ja zawsze zapominam i robię po schłodzeniu, w związku z czym się męczę. Tak, więc chodzi o to, żeby właśnie nam się tutaj nie wznosiło ciasto do góry. I pieczemy w temperaturze 170 stopni, pieczenie góra-dół i czas około 25 minut. Dobrze, spód tarty jest upieczony. Tutaj moja konfitura pomarańczowa już sobie wystygła. Możecie zobaczyć, że jest jej dość mało teraz, tak się wydaje, tak? Bo wcześniej tej cieczy było dość dużo, tego żelu. Więc teraz przeleję ją tutaj na tartę i delikatnie wysmaruję, tak żeby też tej tarty nie złamać. I na czas przygotowania warstwy czekoladowej, bo za chwilkę będziemy robić ganasz czekoladowy, umieszczę tartę w lodówce, żeby się porządnie schłodziła. Ta konfitura jeszcze bardziej zastygnie, ona będzie praktycznie sztywna w tym momencie. Dobrze, już mamy taki efekt. Tutaj ta cienka warstwa, ale naprawdę bardzo dużo daje takiego smaku. Ona jest bardzo, bardzo w ogóle też pachnąca.
Ok, więc umieszczam ją w lodówce. I do zrobienia warstwy czekoladowej będziemy potrzebować 250 g śmietanki 30, 250 g gorzkiej czekolady, takiej 70% i 50 g takiego miękkiego masła. Ono musi być takie bardzo smarowne, zresztą zaraz zobaczycie dlaczego. I tak, śmietankę umieszczam na palniku, będziemy podgrzewać ją do praktycznie zagotowania, tak prawie zagotowania. Wtedy dodam czekoladę, będę mieszać do rozpuszczenia i następnie masło, ale to w następnym kroku. I podgrzewamy śmietankę, ona ma się podgrzać, ma być dość ciepła, żeby rozpuścić czekoladę. Dobrze, śmietanka się już prawie gotuje. Ściągam ją teraz z gazu i dodaję czekoladę. I mieszamy. Na początku delikatnie, bo ta temperatura i tak się musi jeszcze wyrównać. Czekolada tak się od razu nie chce rozpuścić nigdy. Żeby czekolada była idealnie rozpuszczona, też rozdrobniona w śmietance, ja użyję do tego jeszcze blendera, żeby tak dokładnie wszystko zblendować, zhomogenizować. Oczywiście jakbym dłużej mieszała, to też bym uzyskała podobny efekt. Natomiast zblendowanie daje taką aksamitność tego kremu. Ok, i teraz dodaję masło. Dobrze, żeby ono było miękkie, żeby ono się tutaj fajnie tak wtopiło w całość. I tak naprawdę możemy od razu wylewać, nawet jeżeli jest jeszcze ciepłe, na spód. Tartę należy jeszcze schłodzić w lodówce, ponieważ jeszcze ta czekolada jest płynna. Tak, przynajmniej z pół godzinki trzeba jej dać w lodówce przed pokrojeniem ewentualnym, żeby nam się jakby przy krojeniu wszystko tutaj nie rozpływało. Tarta jest gotowa, życzę wszystkim smacznego.